Cześć, a dzisiaj odcinek na temat silnika benzynowego Alfa Romeo jeden siedemdziesiąt pięć T B I. W nagraniu opowiem trochę właśnie o tej jednostce. To, co na pewno musicie wiedzieć, to że jest to silnik, który produkowany był od dwa tysiące dziewiątego roku. Silnik bardzo elastyczny w różnych wariantach mocy, w zakresie od dwustu do nawet dwustu czterdziestu koni mechanicznych. Dostępny był w szeregu bardzo ciekawych modeli, takich jak Alfa Romeo Giulietta, ale nie tylko, bo również w Alfa Romeo sto pięćdziesiąt dziewięć czy w Alfa Romeo Brera, a zatem rzeczywiście kierowcy dość powszechnie mogli natknąć się właśnie na taki silnik. Jeżeli chodzi o opinie dotyczące tej jednostki, no to generalnie są one dość pozytywne, zwłaszcza doceniana jest dość ciekawa konstrukcja tego silnika, w skład której wchodzi układ czterocylindrowy i szesnaście zaworów. W konstrukcji zastosowano również turbosprężarkę i wtrysk bezpośredni. W tym przypadku postawiono akurat na rozrząd na pasku, co oczywiście wiąże się z dość częstą wymianą co około sto tysięcy przebytych kilometrów, natomiast już wcześniej na pewno warto mieć taki pasek na uwadze i kontrolować jego stan, aby zwyczajnie nie wymienić go zbyt późno. Pomimo że sama konstrukcja jest dość solidna, no to oczywiście mogą od czasu do czasu przytrafiać się pewne problemy czy usterki. W przypadku tego silnika dość mocno eksploatowana może być turbosprężarka, dlatego szczególną uwagę należy zwrócić właśnie na ten konkretny element. Oprócz tego część osób wspomina także o zdarzających się problemach dotyczących napinacza rozrządu. Bywa także, że co po niektórym mogą przytrafić się także problemy dotyczące sondy lambda, zwłaszcza na skutek stosowania niezbyt dobrej jakości paliwa, dlatego koniecznie zwróćcie uwagę na ten element, aby jednak tankować paliwo o wysokiej jakości, bo po co po prostu później płacić za różne usterki czy naprawy, skoro można utrzymać silnik w dobrym stanie. A jeżeli jesteśmy jeszcze przy naprawach, no to wspomnę o tym, że naprawy tego silnika nie należą do najtańszych, dlatego lepiej dbać o niego regularnie niż później wykosztowywać się na usuwanie jakichś usterek. Tym bardziej, że za części rzeczywiście trzeba nieco zapłacić. A skoro mówimy już o dbaniu o taki silnik, no to pamiętajcie również o tym, aby wykonywać sobie regularne przeglądy czy serwisy tego silnika. Taki przegląd dobrze jest zrobić minimum raz w roku, żeby być spokojnym o ewentualny stan elementów w takiej jednostce. Dlatego też koniecznie pamiętajcie o tym, aby co kilkanaście tysięcy przebytych czy też przejechanych kilometrów wymienić sobie olej, co pozwoli zwyczajnie lepiej zadbać o stan techniczny takiego silnika. A jeżeli chodzi o zalety jednostki Alfa Romeo jeden siedemdziesiąt pięć T B I, no to wymienić ich można naprawdę sporo. Użytkownicy doceniają ten silnik przede wszystkim za wspomnianą wcześniej konstrukcję, ale również za znakomitą dynamikę. Zwróćcie uwagę, że w tym przypadku moc może sięgać nawet do dwustu czterdziestu koni mechanicznych. Sporo mówi się także o frajdzie związanej z prowadzeniem takiego samochodu wyposażonego w ten konkretny silnik. Do tego również jednostka chwali się za porządne wykonanie i stosunkowo niewielką awaryjność, a do tego kultura pracy tego silnika stoi na naprawdę wysokim poziomie. Podsumowując zatem silnik Alfa Romeo jeden siedemdziesiąt pięć T B I, no to będzie to raczej wybór dla tych, którzy cenią sobie sporą dynamikę, fajne przyspieszenie i niską awaryjność. Niemniej takie osoby będą musiały brać pod uwagę to, że korzystanie z takiego silnika wiąże się z dość sporym zużyciem paliwa, jak i również ze stosunkowo wysokimi kosztami utrzymania takiego silnika. Niemniej sama jednostka jest dość mocno polecana przez kierowców i użytkowników, dlatego być może będzie również i doskonałą opcją dla Ciebie. A zatem to tyle, jeżeli chodzi o silnik Alfa Romeo jeden siedemdziesiąt pięć T B I. Ja jestem ciekaw też Twoich spostrzeżeń dotyczących tej jednostki, koniecznie napisz o nich w komentarzu, a jeżeli ten materiał okazał się dla Ciebie przydatny, no to kliknij w polubienie pod filmem i zasubskrybuj mój kanał, a ja tymczasem żegnam się z Tobą i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.